Witam wszystkich ponownie. Będziemy kontynuowali jak zwykle w serii Flashback przygody agenta Konrada. Szczerze mówiąc, grałem jakiś czas temu, w międzyczasie miałem kilka innych rzeczy na palecie, więc nie pamiętam, na czym żeśmy skończyli. Oprócz tego, że uciekłem z więzienia. O kurde, a tyś... O kurde, nie, nie, nie. O kurde, spadaj. O, nie, nie, nie. E, czy to będzie bolało? Tak, to zdecydowanie będzie bolało. Cholera, i nie działa mi myszka. <laughs> Jak się cieszył. Dobra, mamy pierwszy zgon. Tak mniej więcej do dziesięciu pewnie dojdę. Przynajmniej wiem, co mnie czeka. Aj, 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 już wiem co. Do góry. Granat. Tu trzeba wrzucić granat. Dobra, ogarniam już. Ach, cudownie. A jak tam wrzucić granat? To jest pytanie. Dobra, nieważne, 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 nieważne. Tu mamy... Nie to! Co ty robisz? Użyj.
That feels good.
A i teraz można... O ty.
Feel.
Żeby on nie zaczął z tego korzystać. Dobra.
Let's play.
Nie jest źle. Gdzie jest ten drugi?
He's here somewhere.
Podejrzewam, że z tej... O, a co to jest? Co to było? A, to piętro wyżej.
I know he's here. I can't see. Break for a commercial.
Jak załatwić to dziadostwo? Nie tak. Dobra, nie, nieważne. Olejmy to.
He's here somewhere. He must be afraid of the camera. Yeah. Well,
Chyba wyłapałem wszystkie pociski pomimo, pomimo próby ochronienia się. Dobra, i... Aha.
it's time to play.
O kurde. Aj, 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 laser. Dobra. Ach. Cudownie, naprawdę.
A, tu można wrzucić granata. Jak się te granaty wybiera? To jest zagadka dla mnie. Nie, pam- nie pamiętam totalnie. Aha, tak się wybiera. Dobra. Mm, a jak się je rzucało? Środkowy. Nie, nie. Aha, bo nie mam kamienia. Drugą, kurde, stronę. Ja nie mogę. Mam nadzieję, że to załatwiło kamerę. Gdzie jest ten gość? Wow.
You're not dying on my prime time.
O.
This is showtime.
Wow, po co ja tego użyłem? Dobra, to załatwiło sprawę z kamerami. O, nie, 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 nie będziesz we mnie strzelał. Aj, aj, nie ten przycisk. Dobra. A, jeszcze zdróweczko. Tak na tylko i wyłącznie wszelki wypadek.
Time to party.
Gdzie ten gość się ukrywa?
It's time to play. Tell me you can't wait.
Dobra. Jedna rzecz z głowy. Tu się ukryjemy przed wstrętnym laserem. Mam nadzieję, że z dołu mi żaden nie wyleci drugi. Nie. Glutki jakieś może? Nie ma i glutków. Dobra. Więc ten kawałek wygląda już na mm, przebyty. Przynajmniej mam taką nadzieję. A tu mi nie zaszkodzi ten laser. <clears throat> Wow, co to było? Okej, a tutaj ja nie przejdę przez ten laser. Mm, świetnie. Czyli zostaje mi tylko tamto przejście, które się w tajemniczy sposób dla mnie otwarło. O, o. Dwa.
We have got here.
Ło! No okej. Chyba... Hmm, udało się to przejść w miarę rozsądnie i sprawnie. Mam nadzieję, że on wróci z powrotem, ten laser. Hmm. Nie bardzo. Teleporter. Middle mouse. Mm. O, niezłe, niezłe. Czyli mamy sposób na przejście lasera tego. O, tutaj co się kryje? Nie wiem, co tutaj się kryje. Czy to jest w ogóle potrzebne mi? Co jest wyżej? Nic. Aha! Już wiem, jak to ogarnąć. Tak, dokładnie. I co? I jak to teraz działa? Nie. Okej. Rzucam. Aha. Podnieś. To się jeszcze może przydać. Co to było do cholery? Oh my god. Dobra. Tu mamy glutka. W sumie to... Tutaj też mamy glutka. Oh my. A tyś się skąd tu wziął?
I know he's here. I can smell him.
No i okej. Tu w miarę ogarnięte. Strasznie ciemno. Podejrzewam, że wy będziecie jeszcze mniej widzieć niż ja. Mam nadzieję, że tutaj żaden laser mnie nie dopa... A tu nic nie ma. Ciekawe. I ultra w, w, widzenie w podczerwieni też niewiele pomaga. Nie wiem totalnie, po co ten skrawek tutaj był. Dobra, nieważne.
Tu możemy sobie spokojnie już przeskoczyć. Zlikwidować. Aha, nie możemy zlikwidować. W takim razie na dół. Łohohoho. U, teleport? Te drzwi się chyba nie, <clears throat> nie otworzą. Zaraz wybadajmy tę sprawę. Nie otworzą się te drzwi. Tu w zasadzie nic nie ma więcej. Tak, tutaj już nic. Nie wiem, po co ja tu w ogóle szedłem. Tak, zdecydowanie. Nie. Okej. Wow, się, że życie z nich zabrać. Świetnie. To jest bardzo przydatna rzecz jednak. Virtual Reality Access. Dzięki. Musiałem przerwać nagrywanie, a bardzo tego nie chcę. Co to uczyni? <laughs> Jestem tylko ciekawy. Mam glutka, okej. Aha, otworzyć drzwi. Hmm. Tu Ina, Ian jest. Zaraz go odwiedzimy, bo mamy z nim wiele spraw do omówienia. O tej windy jeszcze w żaden sposób żem nie sprawdzał. Level piętnasty. Już to ogarniemy. Punkciki. <coughs> Punkciki trzy. Ok. Jeden... A, heavy shotgun, dwa glasses, jeden force field, jeden grenade, jeden stimpack. Nawet nie wiem, gdzie te do granatów znalazłem. O. O co? Aha, tu jesteśmy. Tu jesteśmy. Nie, to pieszczocha. Załatwiliśmy glutka. W zasadzie nic więcej nie było tutaj do roboty.
Tu. Tutaj też nic więcej. Życie o dziwo pełne. Tu nic do roboty. Poza spotkaniem z Ianem, więc...
So, here we are again. You surprised me.
Tak?
What have you done with Sonya?
We've taken her to the homeworld. We don't have time for non-essentials right now, but don't worry. We'll get to her.
Do domu?
Things are moving faster than expected, thanks to you.
I'll thank you when you're dead.
O, cholera! O, o, o. Wow, a ten z łapki strzela. Kurde, cały czas obrywam. O, nie spadaj na mnie, zostaw mnie. Pudło. Wow, wow, wow. Nie wiem w ogóle, na czym polega ta walka. Czy mam go załatwić jako y, bloba, czy mam go załatwić jako y, sformowanego? O, udało się. Coś tu leży, więc podniosę.
I'll just take that, thank you.
Co to było? Nie zdążyłem przeczytać. <clears throat> Tak jakby. Hmm, dobra. Czy to był drugi boss? Zdecydowanie łatwi ci bossowie. Nie, Virtual Reality raczej y, odpuszczę sobie. Granaty. Mamy o jeden więcej się... A nóż przyda. Mhm. Jakieś surprizy? Nie raczej. Wszystko gładko na razie idzie. Tak, i co dalej? Co dalej? Teleport? Ym, teleport. Spróbujmy najpierw granata. Skoro tam można było znaleźć granaty, to może one służą do użycia tutaj. Pięknie. Ogarnięte. O Boże. Podnieś.
Wow, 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 wow. A, a wy skąd się... On mnie w plecy wybuchnie. Tak, tutaj nie ma... O, teleport. Zapomniałbym. Tu nie ma za bardzo chyba sensu mm, iść tędy, ponieważ od razu mnie spali laser. A to troszkę skomplikuje mi y, rozgrywkę. Ale tylko troszkę chyba. I szybko, szybko biegnij. Och. Udało się. To jest glutek. Wow, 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 a tu laser... Nie, na szczęście nie idzie do mnie. Czy tutaj coś się sensownego znajduje? Jest... Pytam się. Czy niekoniecznie?
Oh, yeah.
No oprócz tego, że było życie, to raczej niekoniecznie. O, tu się można było rzucić granatem. Tylko po co? To jest w ogóle gdzieś na zewnątrz. Gdzie ja jestem do cholery? Dobra, olejemy ten granat. Mamy trzy w sumie. A, dobra, zaryzykujemy. O, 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 o. Jest. Nie wiem, co to miało dać. Oj. I nie wiem, gdzie mam iść, jak zwykle. Totalnie nie wiem, gdzie mam iść. Tu jest, że tak powiem... O, już wiem. Już wiem, do... A gdzie mam teleport?
Oj, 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 cofnij się, cofnij się jeszcze. Dotąd jesteś mniej więcej bezpieczny. Gdzie mam rzucić tym teleportem chrzanionym? Może tam, przez tamto? No, spróbujemy tu. O Boże. Ja muszę jakiś inny przycisk wymyślić na to. No, tu upadł. Świetnie. Bo to generalnie... Kurwa, czemu na górę mi nie patrzysz jeszcze bardziej? Konradzie. Oj, generalnie... Takie rzeczy powinno się dać zniszczyć, ale się nie dają. Dobra, ja wiem, co, co trzeba będzie zrobić. Nie dać się zabić w pierwszej kolejności. Dobra. W drugiej kolejności rzucić teleportem tam. O nie. No przecież trajektoria była całkiem inna. Ach, dobra. Dobra, wracamy. <laughs> Nieudana próba podniesienia teleportu. Oh yeah. Teraz udana. <clears throat> Mhm. A mniej więcej dotąd sobie. Kurwa. Jednak z tym kółkiem nie jest najlepszym pomysłem. Jest, jest. Ła, prawie że... No i próbujemy. Wow.
To wysoko w ogóle było? To było to? Ta, nie wysoko w sumie. Co to jest do cholery? Ludzie, gdzieś żeśmy doszli. Wygląda to na struktury morfowskie. Architektura bardziej kosmiczna niż ludzka, więc idziemy sobie do teleportu, który nas przeniesie do... Nie wiem. Więc przekonamy się o tym razem w następnym odcinku. Do zobaczenia, dzięki za oglądanie, cześć.